Yo, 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 z tej strony Szczuri, witam wszystkich bardzo serdecznie, jesteśmy na spoilu, próbujemy tego E W C K wyciągnąć. Tym razem jestem bardziej przygotowany, bo będziemy też spoilować, także podwójny spoil, podwójna kasa, <laughs> mam nadzieję. Zobaczymy, jak będzie. Potrzebuję minimum dwóch E W C, żeby sobie mój ten, mm, zrobić mój, jak to się mówi, mój toporek, który teraz jest na Katinie aktualnie. Bufek tutaj już leci. Y, Dobra, okej. Zapomniałem usiąść, no ale mniejsza z tym, zanim dobiegnę, to się zdążę zregenerować. No go, go. Okej, rozsuńmy trochę i lecimy. Piszecie mi w komentarzach nowe lokalizacje do spoilowania i do testów, także będziemy testować. Następna chyba będzie Forest of the Mirrors z Hunters, tam ten teleporcik jest. I zobaczymy, jak będzie. Tam podobno jest dwa razy większa szansa niż tutaj. Ale na razie mm, nie, za, nie, nie wyprzedzajmy faktów. Muszę dokończyć ten challenge, a później będziemy się bawić w kolejne. Dobra. Cyk. Biegusiem. No, tak się tutaj bawimy na tym spoiliku troszeczkę. Grany jest, mówię, bufa dziennie, bufa co drugi dzień. Wszystkie siły praktycznie lineage'owe, które mam, przeznaczam na kota. Spoil trochę niedopieszczony. Co poradzić, co poradzić. I pyk. Biegniemy tam. Tam. Dobra. Co tutaj się dzieje? Nie widzę żadnych mobów. Tutaj się dopiero pojawiły, czyli tam chyba ktoś grasuje, mi się zdaje. Jest gruncik. I lecimy. Mam nadzieję, że makra nie popsułem i wszystko jest git. Cyk. Jeden. Popsułem makro? No, teraz zadziałało. A. Dobra, muszę dłużej czekać, zapomniałem. <laughs> Okej. Dobra. Lutujemy wszystko z herbami, powinno być, many powinno mi starczyć. A, że jest ten. To dziwne.
Za daleko niby było mu. <laughs> Dawno nie spoilowałem podwójnie, że tak powiem, razem ze spoilem. Okej. Dobra, teraz weszło tak jak trzeba. Cyk i cyk. Macy tam jakieś nie będą yy, fascynujące, bo nic nie było ciekawego z nasion. Wszystko wykupione. Tym spoilem mam, mam nasiona na ten, na e, tą krumę jeszcze. W ogóle na okręg Dion. Idziemy tam, bo tutaj chociaż nie, grunt się pojawił. Dobra. I grunt? No, nie, nie, nie farmią teraz. Spoil nie wszedł. Spoila trzeba poprawić. Nie zdążyłem. <laughs> Muszę zacząć potionów jeszcze używać. Jest tu spoil. No wiedziałem, ciągle ten sam. Okej. Okay. Biegniemy dalej, nie będziemy mu tutaj wchodzić. Tam ta paczka to jest moja własna paczka. Sam do siebie wysyłam sobie matsy. Dobra. Okej, M O. Dwa grunty, pięknie. Pięknie, pięknie. No, ten gruncik, ja myślałem, że się nie odpali. Odpalił się. No, spoil nie wchodzi jak trzeba. Spoil nie wchodzi tak jak trzeba, tak bym chciał. No, zobaczymy. Dobra, teraz ładnie weszło. Gruncik, pięknie.
Takie to zabawy są. No, spoil wchodzi słabo. Powiem tak. Spoil, spoil wchodzi słabo. Gruncik, gruncik. Dobra, czyli tą połówkę możemy tutaj robić jednak. Jest fajnie. Fajowo. O, i kolejny gruncik się pojawił. Pięknie. M O. Cudnie. Nie wszedł spoil. No kurde, krytyk akurat wszedł. Ale nie, wy-, nie wyjąłem plonu. No i pięknie mana. Tam jest gruncik. Go, go, go. Teraz weszło od jedno i drugie. Mana jest, pyk, pyk. Dobra, mam pełno many, to można zacząć się bawić tymi nami. No mówię, z, z herbami całkiem inne granie. M O. Kusi mnie to złoto tu na górze. Gruncik. Jak będzie tam bliżej gdzieś, to podniosę sobie to, o, te złotóweczki, podniosę.
No cudnie się podłączają, po ten pojawiają te grunty, cudnie, cudnie, cudnie. Ready spoil, dobra. Gdzie ten guzik nacisnąłem? Jest gruncik. Juhu, darmowe pięćset dwadzieścia jeden adeny. Mhm. Nie weszło nic. Prawie połowa many. Zaraz wejdziemy w tryb oszczędności. Aj, za wcześnie. Gruncik, pięknie. Bardzo ładnie. Dobra, to są dwa skauty, to nie będą się zamulały w tamtym miejscu. I kolejne. Pięknie. Tak się mogą pojawiać. Dobra, tryb oszczędności, póki herb nie poleci. No i przylas, nie? No i... Ja uwielbiam tych ludzi, co na spoiler grają. Uwielbiam ich po prostu. Łajza jedna. Nie wiem, niektórzy, ale to ze wszystkimi klasami tak jest, powiedzmy, ale spoili są, spoilowie są tacy specyficzni, bo on faktycznie taki spoil, albo jest taki spoko ziomek, że sobie tam zbiera macy, nic go tam nie interesuje, do rany przyłóż, a są takie wredoty po prostu, że nie odpuszczą ani jednego, kurde, potwora, nie? I ci go sksują, zabiorą.
No i będzie mi tu biegał teraz. Nie? No, wiedziałem, że to się może tak skończyć jeszcze, nie? No, pięknie. Jeszcze mnie moby zaraz zabiją. No co, do końca buffa się z nim pobawimy, co? sześć minut. Żebym nie padł przez, przez niego. No, stun ładnie wszedł. Będzie mnie na stunie teraz trzymał. On ma też full plate'a, nie? Tak jak ja. Tylko ma tarczę do dostawu. No, trzeba szybko się ten odleczyć. Najgorzej, że mnie tutaj ten, ten potwór tu ściga, nie?
Łyka potionki. Mhm. Fajna zabawa. Szybszy jestem? Szybszy. Weszło mi. No i cię odpuścił. Ach, ale popsuł mi granie. Popsuł mi bufko. Tam jest tamten. Nie, idę mu się popsuję mu jeszcze parę tych. Scout, scout. Sileno zwykły. Gruncik, dobrze. Teraz poszedł. No i popsuł mi parę minut grania, nie? Ale coś innego było, nie? Zaraz na mainie przyjdzie pewnie. <laughs> No, ale będzie relog i main przyjdzie. I mnie spekuje. O, ładny spoiler. Podwójny. Szczerze wam powiem, że jakby mnie nie zaatakował, to możliwe, żebym się przeniósł tam dalej, nie? Tam obok, tam gdzie chodzę do te drzewka, ale no takiej, takiego chamstwa to nie. Nieraz trzeba się postawić, nie? Jak to się mówi. Skauty, gruncik. Dobra, już się bufy kończą.
Tam jeszcze są, tego jeszcze pukniemy i będzie git. O, z tego dwa kobole poleciały. No było already, to to nie wyszło. To. Ile? osiem mithril ore i małe P V P. Dobra, weźmy jeszcze te dwa grunty, tu zróbmy. I też będziemy sobie klikać. Dobra, i ostatni. Nie weszło. No niestety to było do przewidzenia. Lecimy. No dobra, było małe P V P, ale to takie P V P wiecie. Przyszedł, pośmierdział. Myślał, że łatwym kosztem pójdzie, a jednak nie poszło. Także dziękuję wszystkim za uwagę. Szósty, chyba szósty to był bufek, yy, bez sukcesu z E W C, także bawimy się dalej następnym razem. Hej!